Goła dupa.
Miałem być lody.
Hej, witajcie, z tej strony Maciej. Jestem w Gorzowie z Sonią. Jest Sonia, jest bardzo gorąco dzisiaj, 34 stopnie. Ale obiecałem wam kiedyś, że jak będę w Gorzowie, to w końcu coś nagram, bo jeszcze filmu z Gorzowa jako takiego nie było. A ja pochodzę z Gorzowa. Urodziłem się w Gorzowie, więc no siłą rzeczy wypadałoby zrobić taki odcinek na kanale. Jak było o Drawsku, o Elblągu, to czemu nie ma być o Gorzowie? Jesteśmy w Parku Wiosny Ludów, znanym też jako Park Róż. Centralny park w Gorzowie, można powiedzieć gorzowski Central Park. Też jest tutaj jeziorko, stawek i są kaczki. Nie ma dobrego vloga bez kaczek. Kici, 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 kici. Na Park Wiosny Ludów mówi się Park Róż, no bo są róże. Zawsze były. Nawet w Gorzowie są kłódki zakochańców. Póki co jest ich bardzo mało. No, parczek całkiem ładny, aczkolwiek zależy, gdzie się patrzy, bo to też jest parczek, w którym wieczorami, nocą, zwłaszcza w ciepłe miesiące, jest pity alkohol.
Przez żulków?
Nie tylko przez żulków, i przez młodych, i przez starych. Wszystkich tych, którzy chcą się w nocy zabawić. Oczywiście policja tutaj sprawdza. To nie jest miejsce, w którym pić wolno. Nie wolno. Gorzów rozkopany. Od roku bodajże nie jeżdżą w ogóle w Gorzowie tramwaje. Bo Gorzów ma tramwaje, aż 3 linie zawsze miał. Czy zawsze, kiedyś miał więcej, ale odkąd ja pamiętam, to były 3 linie. Teraz trwa wielka modernizacja linii tramwajowych i mają być wymienione wszystkie tory, cały tabor. Pytanie tylko kiedy, czy kiedykolwiek, bo to trwa i trwa. Tutaj jest słynne miejsce, bo tutaj robiono i będą dalej robić z tego, co przeczytałem, tylko trwa remont lokalu, słynne bułki z pieczarkami. Czyli coś, czego szczerze nienawidziłem i coś, co jest taką gastronomiczną wizytówką Gorzowa. Jest taki PRL-owski fast food, można powiedzieć. Buła jak od hot doga, wydrążona i napakowana pieczarkami z cebulką.
Mniam, mniam.
Sonia by zjadła, ja to raz w życiu zjadłem i OS. To była najgorsza rzecz na świecie, ale w Gorzowie kultowa. Tutaj za mną jest kolejne kultowe miejsce w Gorzowie, czyli Bar u Bartosza, gdzie chodziło się na naleśniki, na barszcz z krokietami, takie klasyczki tam były. Chyba cały czas funkcjonuje, aczkolwiek ja nie byłem bardzo dawno. Wspominam miło, ale no trudno mi powiedzieć o jakości jedzenia serwowanego tam obecnie. To jest z kolei też fajna miejscówka, do której nawet bym zaszedł, bo to jest Cafe Costa, ale nie mylić z tą sieciówką Costą. Mają tam bardzo dobrą czekoladę na gorąco, więc no siłą rzeczy dzisiaj to odpada. Taka wiecie, gęsta, w różnych smakach, z dodatkiem chili na przykład, coś świetnego. Gorzów słynie z żużlu. A to jest najlepszy żużlowiec, jaki kiedykolwiek w Gorzowie był, czyli Edward Jancarz.
Tam jest taki najdziwniejszy gorzowski pomnik. Najdziwniejszy, no bo sami zobaczcie. Goła dupa. I jakby tego było mało, to ten pomnik to nie tylko goła dupa, ale też goły... Nie mogę tego słowa mówić w filmie. Członek. <laughs> Chciałem inne słowo powiedzieć. Popatrzcie sami, ja tutaj dodam cenzurę może jakąś. Pomnik nazywa się Świnster i to jest w sumie taka nazwa nadana przez Gorzowian i chyba dobrze opisuje to, jak ten pomnik wygląda. Tutaj jeszcze jest kawałek murów obronnych zachowanych. Gorzów tak swoją drogą był przez całe swoje istnienie do końca II wojny światowej niemiecki. Także to są niemieckie mury obronne. Za nami jest kolejny zabytek Gorzowa, studnia czarownic. W środku pełno śmieci, ale z zewnątrz to jakoś całkiem fajnie wygląda. Naprawdę mamy pecha. Jest w Gorzowie jedna fajna kawiarnia, do której chcieliśmy pójść, na lody między innymi, i jest zamknięta akurat dzisiaj. Akurat przez kilka dni, kiedy my jesteśmy w Gorzowie, trwa remont. Tutaj mamy z kolei największy zabytek Gorzowa, czyli Gorzowską Katedrę. Też jeden z najstarszych budynków w Gorzowie, który stał się słynny jakoś mniej więcej rok temu, może troszkę mniej niż rok temu, kiedy kopuła tej wieży tam na górze, tej wieży, zaczęła płonąć. Na całe szczęście gorzowska katedra nie spłonęła w całości, aczkolwiek no, spłonęły na tyle elementy konstrukcyjne, że jak widać teraz katedra jest w remoncie. Za mną jest najbrzydsza rzecz w Gorzowie. Infoglob, pająk, makabryła roku 2000, nie wiem, 8, 9, 11. Straszna rzecz. Obrzydliwa, ale tam jest punkt widokowy. Pójdziemy zobaczyć, bo widoczek będzie całkiem okej stamtąd. Gorzowski spichlerz z charakterystycznym murem pruskim, a most kolejowy dalej. No, całkiem ładnie. Ten wieżowiec w tle to urząd wojewódzki. Odnowili go ostatnio. Kiedyś był bardziej pomarańczowy, a teraz jest, widzę, niebieski. Troszkę już zgłodniliśmy. W końcu coś zjemy w zasadzie. I idziemy tutaj do Pocztowej 13. Ja tu jeszcze nie byłem, moi rodzice też nie byli, ale mega dużo osób poleca to miejsce. Bułeczka z masłem, z musztardą francuską. Dobra.
Jako czekadełko.
Czekadełko. Jakie wielkie krewetki.
Mhm.
Mam tutaj kaczkę z chrupiącą skórką, pierś z kaczki. Jest kasza, jest pyszny sosik, taki chlebek nazwijmy to, i burak z rabarbarem. Bardzo dobre. Kontynuujemy vlog z Gorzowa po paru dniach, bo pojechaliśmy na Woodstock, co być może widzieliście, a być może nie. Jesteśmy w tym samym miejscu, co ostatnio, koło pomnika pięknego z gołym penisem. Tam są mury obronne. No, już kojarzycie na pewno. Górka i Kulka już jest otwarta. Parę dni temu nie była i sobie jakieś lodziki może weźmiemy.
Maciej będzie smutny, bo jednym ze smaków, który tu był, był smak o nazwie Elvis. Masło orzechowe, banan i porzeczka. Super smak, ale właśnie się skończył.
Wziąłem smak Werther's Original oraz sorbet Kibano. To jest po prostu kiwi i banan. I lody są zajebiste. Naprawdę jestem pod wrażeniem, bo to są jedne z lepszych lodów, jakie jadłem w ostatnim czasie. Naprawdę fantastyczne. Porcja kosztuje 5 zł, ale lody są ogromne.
Ja mam słony karmel i mango lassi. Ewa, pokaż swój. Co ty masz?
Werther's Original i ananas z miętą.
Zajebiste lody. Byłem tutaj już parę razy w tej Górce i Kulce. Tyle, że na jakimś ciastku, na jakimś napoju, na piwku, bo to jest generalnie taka kawiarnia, w której gorzowianie się spotykają i miło spędzają czas. Nigdy wcześniej nie jadłem takich lodów, a są naprawdę fantastyczne. Jesteśmy na gorzowskim rynku. Jest śmieszny ten rynek, bo nie wygląda jak rynek w ogóle, więc no dużo żartów wokół niego. Tutaj w ogóle, tam dalej jest, o, tam za tą fontanną właśnie, jest fontanna Pauckscha, bardzo ładna, tam jest Ewa. A za tą fontanną jest budynek, w którym kiedyś było Tesco. I to był jedyny rynek w Polsce, przy którym było Tesco. Takie mniejsze, ale było. To jest bardzo dobra restauracja, restauracja Pasja. Jedna z lepszych w Gorzowie. I obok jeszcze jest fajna indyjska. W sensie byłem raz i było spoko. Raj India się nazywa. Też w tym budynku. Fajne indyjskie jedzenie. Dzisiaj tam nie idziemy. Dzisiaj idziemy na obiad gdzie indziej, do mojej ulubionej restauracji w Gorzowie. Ale to zaraz. Kici, kici. Kici, kici. Nie mogę przez te kraty tutaj nagrać tam tych papug, bo tam są papugi. Ale ich nie widać, więc musicie mi uwierzyć. Ale po prostu jak zbliżę, no to są zajebiście wyraźne kraty i nic więcej. Widzicie, jakieś tam niebieskie coś jest, to jest papuga. Ale creepy rzeźba. Jesteśmy generalnie na bulwarze nadwarciańskim w Gorzowie, który jest bardzo ładny. Oddany do użytku tam, nie wiem, 10 lat temu, ale jak widać tutaj trwa remont estakady kolejowej. A w tych niszach pod tą estakadą były zawsze jakieś fajne restauracje, jakieś kluby, coś. Przez ten remont musiały się wszystkie wynieść, więc jakby tutaj to troszkę obumarło życie tutaj. No ale może kiedyś wróci.
To słynny gorzowski Janusz, który czyta o UFO nad Gorzowem. Bardzo śmieszny pomnik. Z daleka wygląda jak prawdziwy człowiek i można się go w sumie przestraszyć. Mam tutaj pieczoną szynkę, kapustę zasmażaną, kopytka, chips z boczku i sosik. Bardzo dobre. Wezmę sobie może... O. Tylko wrzuciliśmy na Insta Stories info tej lodziarni i zrobiła się kolejka. <laughs> Nie no, a tak serio to po prostu są dobre lody, więc siłą rzeczy jest kolejka. Wróciliśmy sprawdzić jeszcze parę smaków. Byliśmy na obiedzie w fajnej knajpce między wierszami. To jest moja ulubiona restauracja w Gorzowie. Zawsze jest smacznie, dzisiaj było smacznie jak najbardziej, aczkolwiek bywały lepsze wizyty moim zdaniem. Tak jak dzisiaj było po prostu bardzo smacznie, tak czasem było naprawdę fenomenalnie. Więc to też pewnie zależy od karty, od gustów, od tych dań, jakie są w danym momencie w menu, bo to menu się zmienia tam raz na kilka miesięcy. No i czasem bardziej przypasują w gusta, czasem mniej. Restauracja naprawdę godna polecenia, robi na mnie mimo wszystko większe wrażenie niż restauracja Pocztowa 13, o której też mówiłem w tym vlogu i w której też w gruncie rzeczy było bardzo smacznie, aczkolwiek też nie wszystko nam w 100% grało. Akurat moje dania w Pocztowej 13, czyli tatar i kaczka, były bardzo udane, ale już Sonia troszkę narzekała na swoją sałatkę z krewetkami, w zasadzie na krewetki tylko i wyłącznie, a mama nie była do końca zadowolona z wołowiny po burgundzku. Niemniej oba miejsca godne polecenia, warto się tam wybrać, można tam bardzo dobrze zjeść i w Pocztowej 13, i w Między Wierszami. To są, myślę, najlepsze restauracje w Gorzowie. Obie specjalizują się w jakiejś tam kuchni autorskiej, no i też w obu jest dość drogo jednak. Nie są to miejsca na tani, szybki obiad, raczej na jakieś takie wyjście z jakiejś okazji. Trzeba po prostu o tym pamiętać, no nic więcej. Mam Elvisa, ale to jest inny Elvis niż był wtedy, bo to jest masło orzechowe, banan i karmel, bez porzeczki. Oraz mam śmietankę. I śmietanka bardzo dobra. Oba smaki pyszne. I to by było na tyle z Gorzowa. Na pewno nagram coś jeszcze z mojego rodzinnego miasta za jakiś czas. Myślę, że w momencie, kiedy ten Gorzów będzie już bardziej wyremontowany może i będzie ładniejszy. No ale na dzisiaj to już wszystko. Dzięki Wam wielkie za obejrzenie tego filmu. Pamiętajcie o subskrypcji, łapkach w górę, komentarzach. Widzimy się już niedługo. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!